Cześć! W tym odcinku wyjaśnimy sobie pojęcie ciepło właściwe oraz zrobimy kilka zadań związanego właśnie z ciepłem właściwym. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest ciepło właściwe. Otóż ciepło właściwe substancji mówi nam, ile energii trzeba zużyć, żeby ogrzać 1 kg danej substancji o 1 stopień Celsjusza. Ciepło właściwe oznaczamy literą C. Obliczamy ją, dzieląc energię cieplną przez masę ciała razy przyrost temperatury. Jednostką ciepła właściwego jest taka trochę dziwna jednostka, to jest 1 joule przez kilogram razy stopień Celsjusza. Ciepło właściwe wody wynosi 4200 jouli przez kilogram razy stopień Celsjusza. Omówiliśmy już sobie, czym jest ciepło właściwe i jakie ciepło właściwe ma woda. Teraz możemy przejść do zadań. W czajniku zasilanym napięciem 220 V można zagotować w czasie 5 minut i 36 sekund 2 litry wody o temperaturze 20 stopni Celsjusza. Oblicz pracę prądu oraz moc czajnika. Zacznijmy od wypisania sobie danych. Wiemy, że U to się równa 220 V. Delta T to będzie 80 stopni Celsjusza, bo to 100 stopni odjąć 20 stopni Celsjusza. My tą wodę mamy zagotować. Masa wynosi 2 kg, no bo 2 litry to 2 kg w przypadku wody. Ciepło właściwe wody wynosi 4200 J przez kilogram ze stopień Celsjusza. I tutaj czas oznaczymy sobie literką tau. No bo czas również oznaczamy literką T, no ale to by nam się jednostki zlewały, więc lepiej oznaczyć sobie literą tau. No i czas wynosi 336 sekund, bo to 5 minut i 36 sekund. I teraz tak, mamy obliczyć pracę prądu. Z poprzedniego odcinku wiemy, że praca to się równa U razy I razy T. I w tym przypadku to T to będzie nasze tau. No i tak, U mamy, T mamy, no ale nie mamy natężenia. No i co teraz? No ale skoro czajnik wykonał pracę, to zamienił tą pracę na jakiś inny rodzaj energii. W tym przypadku zamienił ją na ciepło. I teraz tak, wiemy, że C to się równa Q przez M razy delta T. I możemy sobie ten wzór przekształcić tak, żebyśmy otrzymali Q. I wychodzi nam, że Q to się równa M razy C razy delta T. No i możemy już podstawić do wzoru. Czyli Q to się równa 2 kg razy 4200 J przez kilogram razy stopień Celsjusza razy 80 stopni Celsjusza. I wychodzi nam 672 tysiące jouli. I taka jest właśnie praca prądu.
No a skoro znamy pracę, możemy teraz wyliczyć moc. No i ze wzoru P to się równa W przez T wychodzi nam, że moc to się równa 2000 watów. Mamy jeszcze jedno zadanie. Czajnik elektryczny o mocy 2100 watów w czasie 20 sekund podgrzał 1 litr wody o 10 stopni Celsjusza. Wyznacz ciepło właściwe wody. To zadanie już zostawiam do samodzielnego rozwiązania. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeżeli się podobało, polubcie ten filmik i zasubskrybujcie nasz kanał. Do usłyszenia w następnych odcinkach.